Witam serdecznie, niedzielnie. Mam nadzieję, że się dobrze wyspaliście. Ja niekoniecznie, bo jeszcze po Benavidez kontra Plant, które nas zupełnie nie zawiodło. Musiałem odrobić lekcję, bo tak naprawdę trzeba było zobaczyć od początku do końca walkę Commey kontra Ramirez. No ale zaczynamy od początku, bo sporo rzeczy jest. Niedziela jest dla Was, niedziela jest dla odpoczynku, więc streszczamy się, bo się rzeczywiście dużo działo i powiem Wam zupełnie na marginesie w tym moim tradycyjnym wstępiku, że cieszyłem się, że mogłem troszeczkę poglądać prawdziwego boksu, a nie opowieści Bajeranta o tym, jaki ten boks może być. Zresztą w obu stron, tak na końcu. Dobra, przechodzimy do tego, co się działo. Zaczniemy od, um, zaczniemy od Okolie kontra Light. Bardzo, bardzo dobre podsumowanie od Jaya Opetaii, który podsumował tą walkę Lorenza Okolie z Lightem słowami: farba schnie, trawa rośnie, Okolie walczy. No bo tak to wyglądało. Na minimalnym ryzyku, pierwszy raz od roka, od, od roku na ringu, o minimalnym ryzyku wygrywa tą walkę zupełnie na luzie. Sędziowie, którzy punktowali sto szesnaście sto dwanaście, to chyba, chyba nie wiem, jakaś rodzina w Australii tam gdzieś mieszka albo coś, bo to, to nie miało żadnego sensu. Dla mnie wygrał e, jedną rundę, może przegrał Okolie. Dobra, jedenaście jeden, dziesięć dwa w porywach, jak się bardzo lubiło e, twardą głowę e, Lighta. Natomiast jako walka potwornie nudna sprawa. Tego się tak naprawdę specjalnie nie dało oglądać, dlatego że no nic tutaj się nie można było, nie mogło się zdarzyć. To tam gdzieś w czwartej rundzie to można było tylko założyć, że są dwie możliwości, e, albo trafi czymś mocniejszym, jak będzie chciał zadawać więcej tych ciosów Lorenz Okolie, albo walka skończy się bardzo łatwą wygraną na punkty. Zresztą sam Okolie, e, prosta sprawa, jak masz taką przewagę siły uderzenia, przewagę wzrostu, jesteś tyle razy silniejszy, no to prosta sprawa, nie dopuszczasz gościa do siebie i nic się nie może zdarzyć. No i nic się nie mogło zdarzyć. Natomiast powiem tak, ten Okolie, którego tutaj widzieliśmy, to jest teraz pytanie, czy oceniamy Okolie na podstawie walk z Polakami? Wtedy Okolie wygląda dobrze. A mówię oczywiście o ostatniej walce chociażby Krzyśka Głowackiego, czy walkę z Cieślakiem. Czy oceniamy Okolie na podstawie Lighta, który naszym zdaniem jest gorszy zarówno od no, Głowackiego, dzisiaj to już nie, ale tamtego Głowackiego podejrzewam, że to byłaby walka pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Cieślaka ciągle uważam, że Cieślak byłby faworytem w walce z Lightem.
Style robią walkę. Natomiast czy patrzymy przez pryzmat tych, tych wygranych przed czasem walk z, Polaku, z Polakami? Nie w przypadku Cieślaka oczywiście, bo tam Okolie musiał się napracować na te zwycięstwo punktowe. Czy patrzymy przez pryzmat tego, że ten po prostu Okolie może nie jest aż taki dobry, jak nam się wydaje. Wszystkie te atuty ma, natomiast wzrost, to co mówiłem, na wagę ciężką, ciosu na wagę ciężką to on nie ma. On uważa, że zrobi karierę w wadze ciężkiej. Ja nie bardzo widzę, żeby mógł zrobić karierę w wadze ciężkiej. Inaczej, jak wiecie doskonale, bo tutaj nie ma żadnego ukrywania. Ja w ogóle nie przypuszczałem, że on może zostać mistrzem świata. On tym, tym pokracznym swoim stylem trochę go zmienił. To na plus, to trzeba oddać trenerom, którzy go zmienili. Bo był taki moment, że nie dało się go oglądać i nie dało się oglądać, nie dając mu szans na cokolwiek. Ja w każdym razie mu nie dawałem na cokolwiek. Później się zmienił, zaczął bardziej agresywnie walczyć, natomiast ja widzę tutaj regres. Nie wiem, czy to jest ten rok przerwy, czy coś innego, natomiast ta, ta obrona W B O była bardzo, bardzo łatwa dla niego. Tutaj niczego specjalnego nie musiał robić, żeby utrzymać tytuł mistrza świata. On sobie stał, chyba sam sobie z tego zdawał sprawę na konferencji prasowej i później już na ringu, mówiąc, że nie będę specjalnie siebie oceniał, chwalił oczywiście swojego rywala, nawiasem mówiąc, zwróćcie uwagę, że jeżeli pomimo wielkiej przewagi wygrywasz pojedynek, ale nie wygrywasz go przed czasem, tylko na punkty, to pierwsze, co robi pięściarz, który wygrał, to chwali tego drugiego, że ma charakter. Czyli nie powiem, że eh, jednak te, te ciosy jednak nie, potraf- nie dochodziły tak, jak miały, a w przypadku Okolie to było widać, bo on czasami przestrzeliwywał strasznie. No ale powiedzmy, rok nie walczył. No ale po czwartej rundzie to już wiesz, jak to wygląda. To jest jak z jazdą na rowerze. Natomiast e, rzadko mówią, wracając do tej myśli o tym, że chwalony jest rywal, że ja coś robię źle. To zawsze ten drugi jest bardzo dobry. Oczywiście prawda jest pośrodku, natomiast Okolie pewnie będzie faworytem z wieloma e, mistrzami świata wagi junior ciężkiej teraz, natomiast ze względu na te nieumiejętności, tylko na, na te gabaryty i na tą jednak nieustępliwość. To jest, to jest pięściarz, który po prostu robi swoje, nie wymyka się z tego, z tego, z tych ram, które mu się wytycza wychodząc na ring, nie robi niczego wariackiego, nie robi jakichś głupich rzeczy, jest bardzo zdyscyplinowany. Tego słowa szuka, szukałem i dlatego ciężko będzie z nim wygrać. Natomiast również ciężko będzie go oglądać. No, taka jest rzeczywistość. To chyba tyle na temat tej gali, która była bardzo słaba. To była, to była naprawdę słaba, słaba, słaba gala. Nic tam się specjalnie nie działo, albo jakieś mismatche jak Symdino, który poddał się po pierwszej, po pierwszej rundzie, bo miał kontuzję i pewnie wiedział, że będzie miał kontuzję, zanim wychodził na ring. To, to nie miało walka z Clarkiem, który będzie teraz pewnie nadmuchiwany jakiś tam jako killer, e, przynajmniej na rynku e, brytyjskim po, po walce z Dino, który wziął walkę w ostatniej chwili, to jest prawda, natomiast no, czasami to nie wiem, czy lepiej odwołać walki, ale Coś takiego jak widzieliśmy w tym pojedynku Clark kontra Dino, to, to zupełnie bez sensu. To jest strata czasu absolutnie dla wszystkich. Przeskakujemy w tej chwili na galę, którą oglądałem po Plant kontra Benavidez, no bo leciała jednocześnie, no bo pewnie, no, dlaczego nie puścić jednocześnie dwóch e, fajnych gal? Można, jak można, to można. Jedna na E S P N plus, druga za siedemdziesiąt pięć dolarów w Stanach Zjednoczonych, czyli Plant Pay-Per-View, więc puszczamy, puszczamy pojedynki e, e, równolegle. Tu Kalifornia, tu Las Vegas, te same przedziały czasowe dla większości świata. Wiadomo, e, że większość ludzi, nawet pomimo to, że tutaj było pay-per-view, wygrało, wybrało walkę Plant kontra Benavidez, a nie Ramirez kontra Commey, dlatego obejrzałem ją, obejrzałem ją później. Ja byłem jednym z tych. Żadnych niespodzianek tutaj, jak się spodziewałem się, że wygra tą walkę Ramirez. Pierwsza fajna runda, tutaj zwracałem uwagę na, na komentarze, które w tym czasie były, że jak ostro poszedł do przodu Commey. Pierwsza runda, w czasie pierwszej rundy równa walka, panowie chcą od razu siebie znokautować, natomiast mało ludzi zauważyło, że tym, którzy był bliżej znokautowania już i zakończenia walki, tak naprawdę w pierwszej rundzie był Ramirez pod koniec tej pierwszej rundy, bo to on się zdecydowanie lepiej czuje w półdystansie, natomiast sam pojedynek no trochę taki bez sensu, no bo zamiast tej walki my mogliśmy oglądać walkę z Regisem Prograisem o tytuł mistrza świata W B C, natomiast widzieliśmy walkę dwóch panów, którzy, tak jak napisałem w zapowiedzi, przegrywający odpada, więc tutaj Commey już jako ewentualny e, rywal, prawdziwy rywal dla mistrzów świata zupełnie odpada, bo niby próbował, e, natomiast wiadomo było, że im bliżej będzie Ramirez jego, tym większe będzie miał problemy. Muszę oddać Commeyowi, że miał parę takich fajnych rund, chyba w ósmej albo w dziewiątej trafił e, Ramireza. E, troszeczkę się nogi pod Ramirezem ugięły, ale nie na tyle, bo to już była późniejsze rundy, żeby to zrobiło jakąś różnicę. Próbował Commey pójść do przodu, natomiast z tego ataku, który zrobił Commey, zrobił się nagle atak w wykonaniu Ramireza, który skracał dystans kiedy chciał, zadawał ciosy kiedy chciał, e, zaczął bić na dół, tak jak zaczął tą walkę w ogóle robić. E, w tej walce zaczął robić, czyli bił na doły. Przypomniało mu się, bo podejrzewam, że gdyby bił na doły przez cały czas, to ta walka skończyłaby się jeszcze, jeszcze wcześniej. Natomiast gratulacje dla Commey'a, że wytrzymał tyle, ile wytrzymał. Czy Ramirez to jest rywal dla Prograisa? Nie wiem. Na podstawie tej walki e, trudno mi powiedzieć tak, bo ten Commey to już zniszczony, zniszczony materiał. E, stara prawda, że jeśli nawet masz cios, masz, masz cios, który ostatnia rzecz, którą tracisz, to jest cios, to wiadomo. Natomiast jak masz trzydzieści sześć lat, bo tyle ma Commey, no to nawet jeśli ten cios masz przeciwko dobremu pięściarzowi, to on się tym pojedynczym ciosem nie da trafić.
Ale w każdym razie zrobi wszystko, żebyś ty go tym, tym ciosem nie trafił, więc to już powoli możemy zapominać o tym Commeyu. Przed lat, przez lata bardzo taki efektywny do oglądania pięściarz, to znaczy wszystko fajnie robi, ma ten dyszel mocny z obu rąk, zawsze można liczyć na to, że da dobrą walkę. Tutaj również dał dobrą walkę, tylko przez ostatnich kilka lat jest tak, że on daje dobrą walkę i przegrywa. To nie jest to samo, co kiedyś dawał dobrą walkę i wygrywał i był przecież mistrzem świata. Te czasy, mając trzydzieści sześć lat, tak jak wspomniałem, już się skończyły. Dla Commey'a czekam na walkę z Prograisem. Teraz o tym powiedział, że po walce powiedział, że jestem gotowy walczyć z mistrzami świata, z Prograisem również. No, czyli doszedłem do wniosku, że w takim razie ku wspólnie z przyjaciółmi z Top Rank doszedł do wniosku, że lepiej zarobić dwa razy niż raz. No bo jakby dostał walkę z Prograisem i tą walkę by przegrał, a faworytem nie był, no to te wielkie wypłaty się skończyły. Teraz poszła wielka wypłata, milion za walkę z Commeyem, a przyjdzie następna wielka wypłata, dwa razy zapłacone jest lepiej niż raz zapłacone, bo inaczej specjalnie tego nie mogę wytłumaczyć, tego pojedynku z Commeyem. Nie mogłem przed i nie mogę, i nie mogę wytłumaczyć tego teraz. No ale to się nawet fajnie oglądało, także jak nie oglądaliście tego, bo oglądaliście Planta albo w ogóle nie oglądaliście boksu, no to tam skróty z tej walki absolutnie można, można zobaczyć. A teraz niczego wielkiego nie, nie zobaczycie. No i przechodzimy do głównego punktu programu. Przy okazji miałem taką dyskusję wczoraj z Januszem Pinderą, który robił, nie wiem, na dwie zmiany, no bo najpierw robił, najpierw robił walkę Okolie, a później robił właśnie Ramireza dla stacji telewizyjnej. Żeśmy rozmawiali na ten temat, jak cicho było na temat negocjacji Plant kontra Benavidez. Odwrotność walki Usyka z Furym. Plant Benavidez to się toczyło w ciszy i było załatwione bardzo szybko. I walkę oglądaliśmy. I walkę, która spełniła wszystkie moje oczekiwania. Czytałem niektóre głosy, że spodziewałem się więcej po tej walce. Natomiast ja się specjalnie po tej walce niczego więcej nie spodziewałem. Zresztą jak przeczytacie, e, przeczytacie moje, mój komentarz do tej walki przed walką, właściwie zapowiedź tej walki, gdzieś tak wrzućcie od, zapisałem sobie nawet osiemnaście dwadzieścia dziewięć, czyli osiemnasta minuta, dwadzieścia dziewiąta sekunda poprzedniego vloga, no to w sumie, w sumie nie trzeba było oglądać, bo tam wszystko już powiedziałem. Żartuję oczywiście, trzeba było oglądać, koniecznie trzeba było oglądać, natomiast zanim o tym, o dwóch walkach, które parę rzeczy nam wyjaśniły, a właściwie wyjaśniły tym, które, którzy nie do końca e, siedzą w tym układach bokserskich, bo e, zacznę od walki Rayo Valenzuela kontra Chris Colbert, gdzie walkę Colbert przegrał, natomiast Colbert jest człowiekiem P B C, Primetime, Colbert, Bajera, odzywki, e, świeża krew, e, Natomiast no, tą walkę zdecydowanie przegrał. Tą walkę zdecydowanie przegrał, chociaż według sędziów e, każdą e, jednogłośnie ten, ten pojedynek wygrał. Przy gwizdach publiczności e, nie znalazłem jednego komentarza znaczących ludzi dla boksu. E, pięściarzy, e, trenerów e, czy komentatorów, którzy popierają tą decyzję, bo tu nie było co popierać. Valenzuela tą walkę z Colbertem wygrał. Colbert to jest taki złoty dzieciak, podobnie jak był Spencer. O tym, dla chwili, o tym za chwilę, dlaczego był Spencer. Taki złoty dzieciak, którego fajnie pokazywać. A Bajerek ma gadane, tak jak mówiłem, ale wyszedł Rayo Valenzuela i, i wytłumaczył mu sprawę. Natomiast tutaj jest jedna rzecz, napisałem o tym od razu na Twitterze i to mnie najbardziej zastanowiło. W Stanach Zjednoczonych zawsze, zawsze najbardziej liczyło się zadawanie silnych ciosów. Czyli jeśli zadałeś, jeden zadał pięćdziesiąt silnych ciosów trafionych, drugi pięćdziesiąt, pięćdziesiąt ciosów e, takich sobie, to zawsze sędziowie patrzyli pod kątem tego, który te ciosy zadaje mocniejsze. I jeżeli tutaj mamy, mamy, taki, e, mamy takie porównanie w liczbie ciosów, gdzie jest plus czterdzieści power punches po stronie Valenzueli, czyli, power, czyli silnych ciosów trafionych. Plus czterdzieści, czyli tam trzydzieści pięć procent więcej, czy czterdzieści procent więcej. Do tego jeszcze mamy knockdown. I to nie wystarcza, żeby wygrać. No to coś tutaj się bardzo poprzestawiało w tym boksie amerykańskim, albo e, ten prime time od początku miał tą walkę wygrać i, i bez względu na to, co by się nie działo, odliczając knockout, to on tą walkę musiał dostać od sędziów w Las Vegas. No bo inaczej tego się nie da wytłumaczyć. Bił mocniej, wszyscy to widzieli. Zrobił więcej, wszyscy to widzieli. W którymś momencie miałem takie wrażenie, e, słuchając tą narrację e, komentatorów, e, komentatorów e, Showtime'u, że oni dają rundy, bo oni, oni dawali rundy, e, dawali rundy Colbertowi, że oni mu dają rundy za to, że on tam jeszcze jest, że po prostu pomimo tej przewagi, pomimo tych petard, które przyjmuje od Valenzueli, on ciągle pokazuje serducho i ciągle pokazuje charakter i nie tam gdzieś się zwinie w rogu, leży i będzie kwiczał. Nie, nie. Tylko że za to się nie daje rund. Za to się nie daje rund, że ktoś przeżywa rundy, albo że, że potrafi się, potrafi się podnieść i walczyć dalej. No, dajesz temu, który, który bije mocniej, który więcej zrobił w konkretnej rundzie. To prosta sprawa. Nie dla, nie dla sędziów. W Las Vegas wygwizdana to decyzja, a później jeszcze Colbert mówiący, że zrobiłem więcej, trafiłem go e, większą liczbą lewych prostych. Na olimpiadzie byś to wygrał bez problemu. mister Colbert. No i pojedynek drugiego z tak zwanych złotych chłopców hodowanych przez P B C zakończył się brutalnie, czyli, czyli Spencera, który w walce z Ramosem wygląda jak chłopiec, który bije się z mężczyzną. To, że to trwało te siedem rund, E, to i tak było nie, to była niespodzianka, bo to, to powinno się tak gdzieś kończyć koło trzeciej, czwartej. W pierwszej rundzie, no w pierwszej rundzie nie, bo tam co prawda był Spencer na deskach, natomiast, natomiast no, takie rzeczy się zdarzają, e, trzeba takie, takie, e, takie sytuacje puszczać. Natomiast siła uderzenia, w ogóle wygląd, e, sposób, w jaki, jaki, jaki sobie radził, z, jaki sobie radził Ramos ze Spencerem, to, to było naprawdę do jednej bramki. Tego, tego nie było specjalnie co tutaj, na czym tutaj dyskutować, to każdy widział. Po pierwsze wygląda, jakby był troszkę z innej kategorii wagowej, chociaż w BoxRecu, jak ktoś napisał mi, wyglądają, że mają tyle samo wzrostu. Słuchajcie, według BoxReca to paru gości, jak widziałem pierwszy raz wiele, wiele lat temu, czy dekad, i popatrzyłem, co mają napisane, a ja stanąłem obok nich, no to mówię, nie, no nie, no to albo, nie wiem, ja albo poszedłem w górę jak jakiś koszykarz, albo oni się skurczyli, bo może zimno im było. Nie wiem, to, to nie patrzcie w ogóle na to, bo to jest tak z czachy brane. Albo, albo menadżer powiedział, że pięściarz tyle ma, więc tyle ma wpisane w BoxRecu. Natomiast no, to była walka mężczyzny z chłopakiem. No, ta, to, co napisałem, że jakby tą walkę puścić jeszcze następne trzy rundy, to by trzy dni sikał krwią e, Spencer i nie wiem, czy nie miałby skończonej kariery. Poddał walkę jego ojciec dwie rundy za późno, ale przynajmniej dobrze, że poddał. Bo tutaj nic się nie mogło zdarzyć. Tu się nic nie mogło zdarzyć. E, e, zobaczymy dalej, co będzie się, co będzie się działo. Natomiast no, parę rzeczy trzeba zmienić u Spencera, e, przede wszystkim jego podejście do tego. On sam w ogóle to jest skromny chłopak. To jest skromny chłopak, natomiast e, chyba za bardzo jest pokazywany, bo on nie zasłużył na to, żeby występować tak wysoko, pomimo tego, tego rekordu, no bo e, wiemy, że to była walka e, gościa, który jest dwadzieścia zero kontra szesnaście zero, bo dwadzieścia zero to był Ramos, szesnaście zero to był, to był Joey Spencer. Natomiast tak Joey Spencera, te, te szesnaście zero to było nadmuchiwane przez P B C i to żeśmy brutalnie zobaczyli, bo prędzej czy później, kiedy następuje taka konfrontacja, to wszystkie, cały ten bullshit, który słyszymy na temat pięściarza, jest nie do ukrycia, no bo wychodzi gościu i, i robi przybory z siebie. Tak to wyglądało ze Spencera. Nie mówię, że to jest game over dla chłopaka, który nie wiem, czy ma dwadzieścia dwa czy dwadzieścia trzy lata, młody jest. Natomiast no, trzeba bardzo mocno przemyśleć rywali i trzeba przemyśleć przede wszystkim, gdzie jest ten jego sufit. To jest chyba najważniejsze. No i główna walka, główna walka wieczoru. Szacunek dla tego Planta, jaki ja mam, to jest Mistrzostwo Świata. Miałem szacunek dla niego przed walką z, przed walką z Canelo taki sobie. Po walce z Canelo big time, a po tej walce jeszcze większy. Naprawdę jeszcze większy. Zresztą słusznie Crawford to zauważył chyba gdzieś na, na którymś wpisie w mediach społecznościowych, że twardy ten boj jest strasznie. Twardy jest straszliwy, bo te, te ciosy, które tam leciały od powiedzmy ósmej rundy, no to, to większość by sobie dała spokój. Naprawdę większość by sobie dała spokój. Oczywiście Kenny Bayless to już te najlepsze lata ma za sobą, a w tym, w tej walce, mówię o, o sędzi ringowym, a w tej walce to szczególnie miał za sobą, ponieważ ta walka nie trwałaby pełen dystans, gdyby e, zaczął odejmować punkty za przytrzymywanie Plantowi. Nie trwałaby. To jest, to było, Plant sobie doskonale zdawał sprawę, że to jest spra- że to jest okazja, żeby przeżyć, okazja, żeby urwać te pięć sekund. To w momencie, jak już miał już rozbitą twarz, kiedy już był cały pokrwawiony, to, to była kwestia czasu. Natomiast on cały czas chciał, próbował coś, coś zrobić. Natomiast zadaniem sędziego, podobnie jak mówiłem o tej poprzedniej, poprzednich walkach, to, to nie jest tak, że nagradzasz kogoś za to, że ma charakter i próbuje przetrwać. Bo jeśli robi coś niezgodnie z przepisami, a robił niezgodnie z przepisami, no bo klinczował bez przerwy. Kiedy tylko trafił jeden albo dwa ciosy, natychmiast klinczował w późniejszych rundach Plant, no to ty mu ten punkt zabierasz, żeby tego nie robił. To jest twój obowiązek, to nie jest opcjonalne. Bo tu w którymś momencie widziałem, że, że się zastanawiał nad tym Bayless, czy zrobić to, czy nie, zaczął dyskutować. Tak naprawdę to momentami to wyglądało jak dwóch na jednego. To znaczy Benavidez nie miał sędziego po swojej stronie. Sędzia nie powinien być po żadnej stronie. Natomiast tutaj wyraźnie czepiał się do rzeczy, które były zupełnie niepotrzebne, jakieś przerwy robił e, dla, dla Planta, e, też zupełnie niepotrzebne. Fatalny występ, e, fatalny występ Baylessa, który na szczęście nie wypaczył wyniku tej walki. A kto wie, czy nie mógłby wypaczyć się wyniku tej walki. W tej zapowiedzi, co mówiłem, spodziewałem się, że może być tak gdzieś koło czterech do dwóch, e, prowadzenie wysokie Planta, ponieważ te nogi, dwudziestodwustopowy olbrzymi ring, on sobie takiego zażyczył i Las Vegas się na to zgodziło. To też wam pokazuje, kto miał, kto był tutaj A-side. Pomimo że jeden był niepokonany A-side, czyli ta strona główna, jeden był niepokonany i nigdy nie przegrał tytułu na ringu, czyli Benavidez, drugi był pokonany, ale pokonany był przez Canelo. Czyli jak widać, pokonanie przez Canelo jest ważniejsze niż mieć zero w rekordzie, no bo tą stroną główną był Plant. Widzieliśmy, że no, te, te sytuacje, które były na ringu, no, no, no Bayless, Bayless pomagał mu. Czy robił to specjalnie, czy po prostu akurat coś tam sobie ubzdurał, widząc w ringu rzeczy, których my nie widzieliśmy, to już jest zupełnie inna sprawa, natomiast to nie złamało Benavideza i to jest największy plus. To jest największy plus tej walki. Dla mnie Benavidez wygrał ostatnich sześć rund. Po sześciu rundach miałem go, po sześciu rundach było cztery do dwóch chyba dla mnie, dla Planta, tak stawiałem. Natomiast jeden z sędziów punktowych, wrzucam w tej chwili kart, kartę, kartę miał pięć zero. Miał pięć zero. E, czyli jak widzicie, e, no tutaj wyglądało, że to idzie wszystko absolutnie w jedną stronę. Drugi sędzia miał trzy do dwóch po pierwszych pięciu rundach. To można było różnie, różnie na to, na to patrzeć. Natomiast te sześć kolejnych rund wygranych przez, wygranych przez Benavideza to było, to, To było to, co wiemy, co Benavidez robi najlepiej, aczkolwiek to w dalszym ciągu nie był ten najlepszy Benavidez, ale to jest zasługa Planta również z drugiej strony, no bo siłą Benavideza, oprócz tego, że idzie do przodu, a szedł, jest zadawanie kombinacji, a nie pojedynczych ciosów. On kiedy wrócił do tych kombinacji, no to, to już była walka w jedną stronę, ale wrócił do tych kombinacji dopiero wtedy, kiedy, kiedy e, wysiadły te nogi, e, po, po sile tych uderzeń, wysiadły nogi Planta. Także tutaj niespodzianki nie było. Jak mówię, ja stawiałem punktowo na Benavideza, wszystko przebiegało według planu, natomiast najważniejszą rzeczą, aha, panowie, jeszcze to też muszę powiedzieć, że panowie na koniec zakopali topór wojenny, mówi, mieliśmy ze sobą problemy, niespecjalnie, delikatnie mówiąc się lubiliśmy, ale wyjaśniliśmy sobie rzeczy na ringu i, i ta sprawa została zakończona. I tak wszystko powinno być e, e, kończone, więc wyjaśniamy sobie na ringu i, i piątkę sobie strzelamy, wspólną fotkę i wszyscy są zadowoleni. Tak to powinno wyglądać. Natomiast pytanie dla nas podstawowe jest, co dalej. Walka z Canelo musi się odbyć. E, pełen szacunku tutaj Benavidez po walce, żadnych okrzyków Canelo dawaj tutaj, cieniasie i tak dalej, i tak dalej, tylko że ceni bardzo Canelo, wie, że Canelo ma wiele opcji. Bardzo grzecznie do tego podszedł. Nawiasem mówiąc, Canelo stawiał na wygraną Benavideza. Um, e, cieszę się, że wygrałem, ale Canelo, no, uważam, że da, parafrazuję w tej chwili, uważam, że powinieneś mi dać szansę walki z tobą. Oczywiście, to jest walka, którą każdy z nas chce zobaczyć. To jest najlepsza, jedna z najlepszych walk, jakie można zrobić w boksie. Tu nie ma żadnej wątpliwości, bo to jest mistrz świata ze wszystkimi pasami plus jedyny pięściarz w tej kategorii wagowej, o czym ja mówię od chyba dwóch lat, który jest w stanie go pokonać. W superśredniej nie ma nikogo, kto jest w stanie mu cokolwiek zrobić. Nie ma. Nie ma takiego pięściarza. Który ktoś może w tym momencie powiedzieć, Bivol jak zejdzie do superśredniej. Może jak zejdzie do superśredniej, ale to nie jest jego kategoria wagowa. Natomiast to jest dwóch najlepszych pięściarzy na świecie, Bivol, i, przepraszam, Canelo i Benavidez, którzy dają super walki. Stylowo to wygląda bardzo dobrze. Natomiast taka rada dla Canelo. Jak chcesz brać Benavideza, nie to, że Canelo mnie w tej chwili słucha, jak chcesz brać Benavideza, to bierz go teraz, bo on w każdej następnej walce będzie lepszy. Ta walka go bardzo wiele z Plantem nauczyła, jestem przekonany. Jestem absolutnie przekonany, że go bardzo wiele nauczyła, nie stracił głowy do końca, nie, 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 robił jakichś, nie robił jakichś szaleństw, robił swoje i, i wygrał w sposób, jaki wszyscy się spodziewaliśmy. Natomiast każda następna walka, którą stoczy, zakładam, że z dobrymi rywalami, no to go uczy jeszcze więcej. Bo powiem tak, gdyby nawet ten dobry Benavidez walczył z Canelo wczoraj w nocy w Las Vegas, w M G M Grand, to on by tą walkę przegrał. Walcząc tak jak wa-, wa-, walczył. Ponieważ Canelo oczywiście nie chodzi tak na nogach, jak chodzi na nogach Plant, natomiast on jakby prowadził powiedzmy, no nie wiem, pięć dwa, po pierwszych siedmiu rundach, to on by tego nie wypuścił. Canelo im dalej walczy lepiej, Plant im dalej walczy gorzej. To już widzieliśmy. Także tutaj do nauki jeszcze sporo zostało, natomiast dajcie jeszcze temu Benavidezowi jednego dobrego rywala, niech on się poduczy dodatkowe pięć czy dziesięć procent. Canelo raczej lepszym pięściarzem nie będzie niż jest w tej chwili. Ciągle młody, ale już eksploatowany od piętnastego roku życia. Przypomnę, miał piętnaście lat, kiedy zaczął być zawodowcem, no to, to łatwiej nie będzie. Jak go brać, to teraz. Znaczy to teraz wiemy, że ósmego jest Ryder, później jest ta dyskusja na temat walki z Biwołem. Ja zamieniam w pół sekundy rewanż z Biwołem na walkę z Benavidezem. Zamieniam w pół sekundy, słyszę tutaj pomysły jakieś, że Benavidez jeszcze stoczył jedną walkę, a później, żeby doszło do tego bezpośredniego eliminatora obowiązkowego dla, dla Benavideza, natomiast moim zdaniem obowiązkowy już powinien być teraz, no bo co on jeszcze może zrobić? Benavidez, no wygrał wszystkich, którzy są poniżej, ze wszystkimi, którzy są poniżej. To po co jeszcze to przeciągać? Natomiast to jest boks, przeciąganie jest między innymi po to, żeby więcej każdy, każdy mógł zarobić, a już organizacje sankcjonujące robią to notorycznie. Dlaczego mają od razu wrzucać super walkę i zarobić tylko raz, jak mogą zarządzić dwie albo trzy walki i zarobić trzy razy? To samo co zresztą z Ramirezem. Słuchajcie, e, świetny boks, mnóstwo tego było. Ciągle będzie mnóstwo tego, e, tego boksu. E, wraca Anthony Joshua. Możecie mówić co chcecie, natomiast dla mnie elita wagi ciężkiej. E, Franklin najlepiej przygotowany w karierze, bez dwóch zdań. To wszystko będziemy oglądali już w najbliższą sobotę. Piękny ten boks, naprawdę piękny ten boks na najwyższym poziomie, trzyma się rewelacyjnie, także miłej niedzieli. Jeśli nie oglądaliście, polecam zarówno Benavidez kontra Plant, jak i urywki. Fajnie się tego Ramireza oglądało. Spokojnie możecie odpuścić walkę Okolie kontra Light. Trzymaneczko, miłej niedzieli, na razie.